I kto to? Sonic Mania. Sega. Sonic Mania. Eee... Knucklesa i Sonika miałem grać na live'ach, więc gramy ciebie, przyjacielu. O kurde. Co? Gdzie ja lecę? <laughs> W to? Kurde, dawno nie grałem w Sonika, z kilka tygodni. Yy, a, jedno tylko życie trzeba sobie zyskać. O, dwa życia mam. S? Dobra, tu nie mogę. Okej, oni tam latają. O, tu jest dziura. Kurde, ale to zepsułem. No, nie wie, aż w to nie wierzę, nie? Co ja robię? Co ja odwalam? No, muszę się rozgrzać. Yy, chwila. Yy, D, czyli w prawo. O nie. Dobra, chyba, chyba nie najgorzej. Uuu. Przefruniemy. Oj. No nie. Dobra, zbieraj to i lecimy. Czy <clears throat> to jest rzeczywiście? Oczywiście, że nie. No, proszę, bym nie umarł. O kurde. Ty, no woda. O! Woda. Znaczy, jaka woda, co ja gadam? Nie, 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 tamto nie. Tutaj sobie podskoczymy. Tutaj są te te. Eee, polecimy sobie tu. I lecimy. Ojej, ojej, zepsułem to trochę, nieważne. Dobra, ten pierwszy poziom jest odwzorowany chyba jeden do jeden praktycznie. Albo nawet jeden do jeden po prostu, bez, bez praktycznie. Ja pierdzielę, no musieli dać coś takiego, nie? Chwila, znowu woda? Przecież ja już tu byłem. Nie, nie byłem tu. Okej. Mm, no, musimy wskoczyć. <clears throat> O kurde, no idealnie musiał trafić, no co za gnój. Nie wytrzymam, nie? Co za pech. Zaraz będzie koniec. Chwila. Jeszcze tylko chwila i będzie end. No, tylko żeby nie między klocki, bo to była lipa. Uuu. No, nie ma, albo tam. Aj, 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 co? Co jest? Eee, tylko, że nie mam checkpointa żadnego. To jest trochę tak, wiecie. O kurde.
Czy gdzie ja jestem w ogóle? Co to są za miejsca? Ja nie rozumiem. Dobra, przystanek. Eee, bo chcę tutaj zebrać te te. Okej. Okej, tutaj rura mi mogła zaprowadzić. No, pierdziele, musiałem wpaść w T T, nie? No, checkpoint. Mogę skoczyć? Nie mogę. Dobra, coś czuję, że to będzie koniec. No nie, bez jaj. Nie! Nie! No nie! <laughs> Co ja zrobiłem? Jaki debil ze mnie. <laughs> Jeszcze raz do tego kółka. I tu skaczemy. <laughs> Nie idę tam w dupie. Tutaj, tutaj. O! To jest to, co tu chciałem. No nie ma tu innej drogi. <laughs> No nie chcę. Nie, proszę, nie. Nie mogę tego zbyt spi... przyspeedrunować. Proszę. Wiecie, że ginę. O Jezu. Dobra. A! Kurde! Miałem już zaliczonego? No nie, bo to zatonęło wszystko. Ja pierdzielę, przecież ja już tu... A, no nie! Nie, co za gówno! Nienawidzę tych bloków. Kto to dodał? Jakiś masochista. Co to znaczy, że jeden list mi został? Nie rozumiem, jedną próbę mam i cała gra przepada? Nie wiem, już to ostatnio było na tym samym walonym poziomie. Dobra, speedrun. No, musiałem wpaść. No i kuźde, znowu to samo, pięćdziesiąt cztery coiny i zaraz ginę, nie? O, dobra. Nie, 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 nie. Ojeju, ale to zrobiłem. Uuu, siedemdziesiąt osiem coinów. Pamiętacie, granie może być za długa, dziesięć minut max chyba. A, mogłem zebrać tamte coiny, nieważne. O, już jesteśmy daleko już. No kurde, no przecież cię rozwaliłem, no jak to działa, no. Czemu to jest takie głupie? A. Jezu, nienawidzę Soniciem tu grać, tak szczerze. Dobra, skoczyłem, bo jest... obawiam się. Jak zdobyłam sto ringów, coś, coś się chyba dzieje, nie? O, to jest już chyba koniec. O! No, dobra, na szczęście to ta minigierka. Wiecie, że ja tego nie przejdę, nie? Bo to jest strasznie długie. I ciężkie. No, minigierka jest prosta, ale... O, mogę się do przodu ten... cofać nagle. Ej, w sensie do tyłu, na S C. Ej, to teraz to zauważyłem, bo teraz zrobiłem taki trik, nie wiem, czy ja tego nie wytnę przypadkiem. Ale no, kurde. To był dobry trik.
Oj. No to, to, to było trochę takie. Aj. Trochę bez sens. Chociaż no, te niebieskie też muszę zdobywać. Nie, nie, nie. Dobra, widzicie? Zatrzymałem się. O kurde, przecież tu czas przyspiesza. Ja pierdzielę. Dobra, sprawność, sprawność, sprawność. O! Zdobyłem zero! Tych niebieskich! Co taki żeton? Srebrny żeton zdobyłem. Jeszcze coiny nam zostały wbić, ale to już trudno. Nie dałem rady. Ej! <laughs> Jaki żeton zdobyłem? What? To będzie boss fight. Mam trzy życia. A Jezu. Dobra, z której to jest strony, paniusiu? O kurde, wyminąłem to wszystko. Kur... nie zdążyłem. Dobra, teraz z tamtej strony powinien. No, dobra, obiłem go. Okej, nie wpadnie tu. A, nieważne. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem. Ale to bez sensu było. Mam jednego coina, nie? Ringa. Jak teraz tego nie zrobię, to jestem nubkiem. O, dobra, za pierwszym razem. Jezu, nawet nie wiecie, jaki stres miałem. Ostatnio się męczyłem z boss fightem tyle czasu. Jeden ring, mam to gdzieś. Dostałem jakiś srebrny żeton i... Wow. Dobra, i teraz będzie ta lepsza część tego poziomu. <coughs> Teraz jest ta fajniejsza część. Z jakimiś liquidami. To jest takie... To jest takie ekscytująco fajne. Naprawdę. Te liquidy są takie fajne w używaniu. I to tak fajnie wygląda. O, i ta zielona nas wybija tak do góry. No tak, zapomniałem. Oj, nie dałem się złap. Jak mam go zabić, co? O, no tak, to wybija nas. W sensie takie coś robi. Eee... O, a pokażę wam coś innego. <laughs> Jak polecimy sobie tak, <laughs> to będzie to tak fajnie wyglądało. No nie powiecie mi, że to nie jest piękne. To jest takie fajne. To jest, kurde, ultra przyjemne oglądanie. O, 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 no właśnie, to też taka teleportacja. Nie, co nie umiem się wysłowić. Teleportation. I mamy zremiksowaną wersję tamtej piosenki. Dobra, leci górą, to sobie polecimy tak. Już go przejęłem jak leci. Nauczyłem się go w końcu, po tylu latach. A, chwila, wskoczyłem gdzieś, gdzie nie miałem chyba iść. E, do góry. E, do góry? Oj, tu chyba nie byłem. A, Jezu, jakie to jest fajne, nie? Wow. Ktoś to projektował ten level. Nie wiem, grupa ludzi albo pojedyncza osoba to jest po prostu mistrz. Jakby ten level jest taki, taki super, nie? O, dobra, mamy skakajdłę. Skakajdłę? O kurde, co? Ile mam ich zdobyć? Żartujecie sobie? Przecież tego jest multum.
Dobra, mamy coiny. Ostatnio dostałem jakiś żeton, nie wiem, co te żetony dają. Ej, może sobie w Google w sumie sprawdzę, co te żetony dają. Oj, patrzcie, mogę się zabloko- odblokować. Jak myślałem, że się nie da. Najgorzej, że ta gra przyspiesza, nie? Ale nie wiem, czy dlatego, że im dłużej gramy, czy im dłużej po prostu... Im dłużej gierka trwa, czy im dłużej, im więcej zbiorę tych punkcików. Chyba im dłużej... Już w sumie nie wiem. Czy tu coś jest? Tak, jest. Dobra, trochę mam mniej tych kulek, no ale pieniążki też muszę zebrać, nie? O! Nie, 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 nie. Okej, tutaj kolejne sobie zmienię. Dużo mi już nie zostało, serio. O, to jest ten świat pusty. Czy tu coś jest? Jest to jest tak pusto wszędzie. A gdzie jeszcze są? Oj, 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 ale przyspieszyło, ty. No nie, no nie, to było chamskie. Okej, tu damy sobie ciecz, która nas y, tepnie do góry. Ojeju. O nie, nie zebrałem coinów. O! O, to jakiś sterek. Huh. O kurde, dobra. Ło! Perfekto, nie? Dobra. I teraz skakujemy tu. Mm, nie zebrałem coinów. Co tam było na dole? Widzieliście to? Mini to jest jakiś tam, chyba, czy mi się wydawało. Kurde, no nie wskoczyłem do właściwego, nieważne. A, aha, nie, bo to jest przecież przejście, co ja gadam. To właśnie do dobrego wskoczyłem. Chwila, tam był zapis. No nie wskoczę tam już na dół. Dobra, dobra, ale mam szansę zdobyć. A, właśnie ringi, widzieliście? Te ringi były jakieś niebieskie się zrobiły. sto czternaście było. To dlatego, że były niebieskie? O tej gierce też nie wiedziałem, że ona się przyspiesza. Yy, może to jest tak, że im więcej ringów bije, tym więcej... Ja pierdzielę, co ja zrobiłem? Myślałem, że one się zamienią. Czemu one się nie zamieniły? I czemu mam niebieskie ringi? Jakiś żeton mam! Czy to jest ten żeton, który wbiłem? Jakiś niebieski? Może dwa mogę wbić max, dlatego są dwa miejsca. A no tak, bo ja zepsułem bańkę. Oj, oj. O nie, niebieska ciecz to nie, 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 to jest zła ciecz. Eee, tu nie. Musimy na to wskoczyć. Dobra. <coughs> O Jezu. Czy to był boss fight? Na pewno był. O, ja już pamiętam, <laughs> jaki był boss fight. <laughs> Ja już pamiętam, jaki był boss fight. O, minąłem to. Ale to się chyba zabija od głowy jak coś. Okej, ale widzę, że już w tym miejscu byłem, co tam było pokazane. Pójdziemy sobie na górę. Oj, oj, oj. Nie wiem, tu sobie pójdźmy. Cztery w życia w ogóle mam. To jest dla mnie niewiarygodnie, nie? Niewiarygodne. O! Co jest? Gdzie ja podróżuję? Ja już nie wiem sam, gdzie jestem.
Podoba mi się to. Wbijamy dwieście coinów? Co się stanie, jak wbiję dwieście coinów? O, ledwo, ledwo, ledwo to zrobiłem. O, nie, bo tam był ten. Sorry, ale muszę tam wrócić. No kurde, no nie! No! Dobra, i to jest test I Q. Dobra, róbmy tak. Mhm, to sobie damy tu. To sobie damy tu. Kto ostatni dojdzie do końca jakby. Ojeju. Dobra, niech będzie tak. Hmm. O! Patrzcie, połączyły się idealnie. E, no dobra, to to lipa, to tutaj dajemy. Trochę lepiej. Dobra, u niego już widzę, że słabo się robi. O nie, jakieś szare doszły. Eee. Co to jest? Dobra, czerwony, tutaj się połączą. Nice. O, i tak, jak, jak jakieś połączę, to do niego trafiają. Do Eggmana. Dobra, to przegra. Ła, łatwiutko. Szczerze. Dobra, to tutaj na luzie. Yy, niebieski tutaj. <clears throat> O, połączyły się. Dobra, kolejny do niego. Kolejny też do mnie. Proszę bardzo. O, i szary. Dobra, tutaj się połączą. Dobra, przegrał. O, co jest? Co tak dużo? Aj. A, bo ja widzę, jakie są następne. Czy te szare łączą się jakkolwiek, czy... Kurde, nie. Nie łączą się. A, A, mogę... A, nieważne zresztą. Dobra, już kij. Kurde, no jest lipa, jest lipa, jest lipa. Bez sensu teraz to zrobiłem. Kurde, kurde, kurde. Ale Lipson, nie? Yeah. Ale zdupiłem tą sprawę. O. Mam nadzieję tylko, że on pierwszy przegra. O, połączyły się, nice. Nice, dobra. <laughs> Ugotowany, Eggman. <laughs> Eggman ugotowany. Ale to łatwe było. Yeah, aż się dziwię. Co ty, Eguś, odwaliłeś, nie? Co za kasztan z ciebie. Dobra, ale że ja za pierwszym razem wszedłem dwa boss fighty, to jest po prostu żart jakiś. Jesteś po prostu noobem, nie? Dobra, zwycięsko się napiję wody. Nawet jakiegoś coina zdobyłem i sto siedemdziesiąt cztery ringi. <laughs> Człowieku, ile to jest? O, i teraz najlepsze demo. Kamera na... Jezu, jak to było? Kamera Lights Action. Kamera... O, właśnie było. Lights, camera, action. Ja to powiedziałem na odwrót wcześniej? Kurde, to jest fajny świat. To jest fajny świat. Ale no, nic nie... Może tu muzyka jest najlepsza, ale... No też nie wiem. Na muzyka tutaj mi się chyba tak samo podoba jak na poprzednim. Natomiast poprzedni jak dla mnie był lepszy poziom. Dlatego był nostalgiczny i druga część dobrze, <laughs> bardzo dobrze zrobiona. Jakby jak pierwszy raz... Szkoda, że ten odcinek nie nagrał pierwszy z tego, ale za pierwszym razem jak grałem... Kurde, musiałem wpaść na elektryka. Za pierwszym razem jak grałem na odcinku, który się nagrał w tą część yy, yy, z tego miasta, drugą, to nawet nie wiecie, jaki byłem podekscytowany. Tak to w życiu się dobrze nie bawiłem.
W sensie, no wow. To było coś, to było coś pięknego. Chwila, tam miałem tego. O. O, tu chyba nie miałem iść. No nie, dobra, wolę demo z poprzedniego. Natomiast tu też jest dobra mapa, nie, nie będę mówił, że nie. Po prostu wolałem tamtą, nie? Żeby nie było. Tu jest fajnie pomyślane są te poziomy. Aha, bo to są, no te. A tu sobie spadniemy specjalnie. Eggman. O nie. Chwila, tutaj. No, zamknęli mi przed, no, przed nosem. Kurde! Nie poszedłem tam. Ajajaj. Nie, chcę spaść. O. Co to? Ognista aura? O, teraz jestem sygnałem. <laughs> Jezu, jakie fajne, nie? Kurde, no. O, pamiętam ten moment. Jezu, taki problem tu miałem. No, jak ja mam to zrobić? Poczekajcie. Nie, poczekajcie. Aha, bo to jest zamknięte. Tu. O. No jak ja mam to zrobić? No Jezu, ja się z tym męczyłem jak nie wiem. Nie wiem, czy nie musiałem restartować levela. O, dobra, zrobiłem to. Wow. To był czysty fart, bo wcześniej to mi zajęło dużo więcej. Nie, no jakby to demo jest super, ale nie, wolałem poprzednie. Sorry, wolałem poprzednie. O, zdobyłem stówę, wow. Tam był ten, no nie! Dobra, to też pamiętam. Uuu, czy tu doszedłem do boss fightu? Bo ogólnie skończyłem chyba na tym, właśnie na tym pierwszym mieście skończyłem. W sensie tym Lights Camera Action, y, Hollywood powiedzmy, style, y, pierwsza mapa. Ty no, kamoniu. <clears throat> Nie no, poziomy to są piękne. Co jest? Trzymam się tego? Idealnie spadłem, spadłem przed kolcami. A, to. Zdjęcie mnie zrobił. Pff, co jest? Dzięki. Hops. Hops, skaczemy do góry. sto sześćdziesiąt pięć coinów już mam. O! Jezu, co się dzieje? Wpadł czerwone kule. Wydaje mi się, że tu czas po prostu się liczy, a nie te, te niebieskie. Dobra, kij w te niebieskie kule, chcę <coughs> chociaż dobić yy, tego. Coiny. No, ty. Trzeba być zwinnym. Dobra. <clears throat> Tu sobie pójdziemy tego. Eee... Kurde, patrzcie jak mało coinów. Nie, to chyba jednak zależy od... Y...
Tego. Patrzcie, ja pierdzielę jakie combo. A, tu już byliśmy. Dobra. Nie, no tu byłem. O, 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 o. Dobra, dziewięć, zostały mi tylko dwa. Tak, dwa. I osiem tamtych. Nie! Jezu, co to było? Panik. Panik gaming. Aaaa! Mam to, mam to! Złoty będzie! Aaaa, wiedziałem! Obydwa zdobyłem, yeah! Mamy to! <laughs> Mamy to! Dobra, skończę ten pierwszy poziom i kończymy, bo się już dużo się dzieje. <laughs> Ej, ale nie wyświetla mojego złotego coina. Kurde, ale zdobyłem, zdobyłem w końcu po tak. O nie, to jest to! Je... To jest to. Co się stało? Co się stało? Miałem zero coinów! <clears throat> Lecą rakiety. Kurde. Okej, na chwilę daj mi spokój. Okej, mam czas zebrać coiny. I lecimy runda druga. Dobra, niebieska muszę uderzyć. <clears throat> A czerwony nie. Dobrze zrobiłem? Nie. Okej, dobra, dobrze zrobiłem. Dawaj mi coiny. Dobra, mam cztery coiny. Jezu, ale mam spocone ręce, nie? Przecież to nie jedną rękę. Dobra. Ciężkie te boss fighty, ale nie są trudne, ale w sensie nie są skomplikowane, ale ciężkie. Kur. Dobra, wygrałem. Nie? Nie, nie wygrałem? Wygrałem? Nie wiem, co się dzieje. Nie mogę się zatrzymać. O, ostatni, ostatni, ostatni. Ale mam zero coinów. Jak to teraz przegram, to lipa będzie. Dobra, wygrałem to. S? S? Ojeju, co się stało? Dobra, teraz żeby coiny zdobyć. A, już skończyłem, no tak. Wow, trzydzieści minut odcinek. Ojeju, co się dzisiaj działo? Ten odcinek będzie długi, z dwadzieścia pięć minut. <clears throat> Wow. Lights, camera, action. Tak się będzie nazywał odcinek chyba. No, ty ziewasz. Yeah, to już głowa, głowa, kurde, oczy bolą od ten, tego experience. Dobra, zapisujemy to. A, bo tu enter, no tak. Exit. Tak.
Yy, mam nadzieję, że to się zapisało. Pill out? Co to jest? Jezu, wystraszyłem się przez chwilę. Kubek. Extras, odblokowałem coś? Patrzcie, mam dwa coiny. Wszystko zablokowane. O, nie, staff credit. Nie chciałem. O, enter da się wyjść, dobra. Yy, D L C? Ej, kupuję D L C, bo jest za cztery złote. Dobra, w następnym odcinku pokażę wam, że kupiłem D L C, ale to dopiero jak skończę main grę. Yy, zagram w to. Także, no, do widzenia, żegnam i Sonic spada. Elo.